Siemanko, z tej strony Mopyn, witam was w kolejnym filmie na moim kanale z FIFA dwadzieścia jeden, a dzisiaj czas na kolejny sposób zarabiania monet w tej grze. Więc zaczynajmy! Także w dzisiejszym filmie czas na sposób zarabiania w FIFA poprzez zadania sezonowe. A głównie chodzi mi tutaj o zadanie Srebrne Bestie, które widzicie na załączonym obrazku. Jest tutaj do odbioru paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy, są cztery wyzwania. Chodzi głównie w tych wyzwaniach o właśnie rozgrywanie meczów Squad Battles lub Division Rivals kartami srebrnymi. No i o co chodzi właśnie z zarabianiem? Głównie skupiamy się tutaj na tym pierwszym wyzwaniu, czyli na strzeleniu dziesięć goli srebrnym piłkarzem z drużyny tygodnia. I właśnie to o te karty będzie tutaj chodziło. Także sezon trzeci w FIFA yy, dobiega końca. No i właśnie z końcem tego sezonu trzeciego yy, będzie się również kończyć wyzwanie Srebrne Bestie. No a jeśli chodzi o inwestycje, chodzi tutaj mi właśnie o karty yy, srebrne informy yy, z drużyny tygodnia. Tutaj widzicie jednego zawodnika kupiony za trzydzieści tysięcy, czyli za swoją maksymalną cenę, gdzie gdy nie ma tego wyzwania, takie karty wchodzą po dziesięć tysięcy. No i właśnie jeśli chodzi o zarabianie, to jest pewny zarobek takich kart, ponieważ w momencie, kiedy wyjdzie sezon czwarty, tego wyzwania Srebrne Bestie nie będzie dostępnego przez co najmniej pięć dni, a stanie się tak właśnie od dwunastego lutego, przez co taka karta nie będzie prawdopodobnie kosztowała trzydzieści tysięcy, lecz powinna spaść mi się do piętnastu do dwudziestu tysięcy, bo jak wygląda obecna sytuacja, jeśli chodzi o te karty na rynku, zaraz Wam to pokażę. Jak widzicie, znalezienie karty Inform w tym momencie no, jest bardzo trudne, ponieważ nawet gdy trzeba wykorzystać napastnika, cena jest maksymalna z tej informy trzydzieści tysięcy. Jest to naprawdę trudne zadanie, żeby to zrobić. Także przechodząc do sedna tego odcinka, jeśli chcemy tak naprawdę zarobić dwu, nawet może i trzykrotnie, ponieważ y, kiedy skończy się to S B C, kiedy już nie będzie dostępne za te akurat w tym momencie, jak to nagrywam, osiem dni i dwie godziny, bo w piątek dwunastego lutego, przypominam, rusza czwarty sezon w FIFA, Wtedy te ceny mogą spaść. I takie wyzwanie przeważnie pojawiało się w pierwszym tygodniu nowego sezonu w FIFA, ale zazwyczaj w środę, czyli te było, było te pięć dni. W tym przypadku będzie to od dwunastego do siedemnastego lutego, kiedy owe S B C nie będzie dostępne, przez co ceny kart Inform powinny spaść, myślę, do tych piętnastu do dwudziestu tysięcy. No i tutaj trzeba tak naprawdę znaleźć odpowiedni moment właśnie na kupno tych kart, bo jeśli to wyzwanie pojawiłoby się wtedy faktycznie w środę, co wydaje się naprawdę bardzo prawdopodobne, no to w środę wieczór sami widzieliście przed chwilą, jak te ceny chodzą do góry. Naprawdę kupno takiej karty jest naprawdę trudne i trzeba snajpić tak na pewno, tak naprawdę. Więc naprawdę zainwestując w takie karty właśnie Inform, kiedy ich ceny prawdopodobnie spadną i kupować je za piętnaście dwadzieścia tysięcy, można je wtedy spokojnie sprzedać za trzydzieści tysięcy. Zarobek pewny, nie trzeba również długo czekać, więc myślę, że warto. A ten obrazek doskonale pokazuje, że karty srebrne Inform no są na pewno ciężkie do zdobycia i w środowe wieczory tak przeważnie jest, kiedy mamy te wyzwania dostępne, że ceny y, są maksymalne i na pewno można na tym fajnie zarobić, fajnie pohandlować. Na przykład zobaczmy sobie takiego mata. Karta często używana, nawet przeze mnie, jeśli chodzi o te wyzwania. Y, obecnie oczywiście no nie ma tej karty na rynku, ale możemy sobie tutaj zobaczyć na Futbinie, jak się ta cena kształtowała, y, jakie tutaj były wzrosty, kiedy wychodziło te wyzwanie, potem jakie były spadki. Tutaj na przykład możemy zobaczyć, że chodził dwadzieścia pięć tysięcy, po czym wyzwanie się kończy, spada do siedemnastu tysięcy, więc tutaj yy, właśnie dzięki stronie Futbin też możecie, możecie sobie fajnie zobaczyć, jak to się mniej więcej prezentuje, te wykresy tutaj cenowe. No i dzięki temu być może uda Wam się zwiększyć Wasz budżet, kupić lepszy skład, a co za tym idzie, zdobywać lepsze wyniki w FIFA. Także jeżeli ten materiał okazał Ci się pomocny, nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. No i w komentarzu piszcie, co sądzicie o takim sposobie zarabiania. Myślę, że bardzo fajny, więc to było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!